Siemanko ludziska, z tej strony Kinga. Wasz masochizm przekroczył wszelkie granice. Po ostatnim ocenianiu z tej serii wysłaliście jeszcze więcej prac do naprawy. Wiele z nich to były totalne potworki. I to w bardzo negatywnym tego słowa znaczeniu. Mówię otwarcie, napracowałam się strasznie, więc zostawcie lajka i suba z dzwoneczkiem, to może chociaż trochę odejdą mi zakwasy z nadgarstka. Tradycyjnie, aby się dostać do tego filmu, należało wysłać pracę na naszym serwerze Discord i zaakceptować święty regulamin. To teraz czas na mały przeglądzik. Więc zacytuję klasykiem. Wszystko robisz źle. Do jutra musiałabym wymieniać, co jest tutaj spieprzone. Podstawy! Coś ci to mówi? Myślałam, że po amerykańskich komediach widziałam już wszystko. Wymioty, wpadanie twarzą w kupę. Ale to? To zdecydowanie wisienka na torcie, czyli zielone, soczyste gazy. Bo raczej wiesz, że z żadnej strony to nie wygląda jak światło. Wytłumacz się. Dlaczego ta postać zamiast brwi ma rogi? He? Eee, eee. Widzę, że pojawiła się konkurencja dla blok ekipy. A to niedobrze. Uff, coś normalnego i ładnego. Znaczy, prawie ładnego. Ciekawa przeróbka ujęcia z filmu o Wielkim Gatsbym. Nie tylko został czarnowłosym wampirem, ale autor również całkowicie zmienił urodę postaci. Podoba mi się styl samej grafiki. Byłaby idealna, gdyby nie parę drobnych mankamentów. Przez nie postać zlewa się aż za bardzo z tłem, a w niektórych miejscach jest po prostu płasko. Ramiona nie mają żadnej przestrzeni. Na ujęciu można zauważyć, jak wygląda granica garnituru i warto brać to pod uwagę. Tego typu tło jest bardzo fajne, ale należy bardziej manipulować rozkładem świecidełek. To grafika, więc to od nas zależy, ile ich będzie i gdzie się pojawią. Ja dałabym więcej wolnej przestrzeni wokół postaci, a najwięcej ich zostawiałabym na samych brzegach. W ten sposób zamykając kompozycję. Patrząc na aktora, można zauważyć, że światło bardzo mocno rozświetla włosy, zwłaszcza na samych brzegach. Taki zabieg stosujemy bez różnicy na kolor włosów. Niebieską mgiełką możemy delikatnie odseparować postać od tła. Jak widać, różnica jest bardzo, bardzo niewielka. Klimat został zachowany, ilustracja nadal jest ciemna, ale postać stała się bardziej czytelna. O matko, za co? Nie dość, że niektóre elementy są dla mnie kompletną zagadką, to jeszcze ta skasowana morda. Ona ma zaznaczone jabłko Adama, czy zwyczajnie ma na szyi fałdę?
Zes? Serio? Nie no, nad czym ja się tutaj w ogóle zastanawiam? Tego nawet nie da się poprawić, bo ewidentnie poziom rysunku wynosi zero. A szkoda, bo pomysły na postacie można realizować w naprawdę fantastyczny sposób, jeśli zna się podstawy. Bierzesz się za design postaci, a nie potrafisz narysować nawet zwykłych ramion. I to przy postaci ujętej na wprost, bez pozy. Tu nic się nie dzieje. Straciłaś czas, a mogłaś posprzątać w domu. Przynajmniej byłby z ciebie jakiś pożytek. Dlatego postanowiłam pokazać tak z grubsza, jak mogłaby wyglądać twoja postać, gdybyś się nie opierdalała. Musiałam mnóstwo rzeczy zmienić w proporcjach i nadać postaci jakiegoś sensownego kształtu. Oczywiście kolorystykę zostawiłam, żeby było widać, że jest to ten sam koncept. Początkowo chciałam narysować jej krótkie włosy, ale po namyśle zostałam przy dłuższych. Tego cholerstwa nie zrobiłam. Kompletnie nie ogarniam, co to jest. Jeśli to macki, to ostro pogrzane w tym połączeniu z muchomorem, a jeśli jest to roślina, no cóż, nie znam się na roślinach, więc jak macie jakieś sensowne pomysły, co to do cholery może być, to uratujcie mnie i napiszcie w komentarzu. Będę wdzięczna. Grzyb jak grzyb, w kształcie kapelusza. No, czemu nie? Dobrze komponuje się z zielenią, ale kolejna zagadka. Tu kompletnie odpadam. Biała żaba? Czaszka żaby? E T? Albo twoja stara. Walić to! Po prostu tego gówna nie będzie. I tak jest lepiej. No i to teraz trzyma się kupy. Mam nadzieję, że ładnie teraz posprzątasz w domu i weźmiesz się za naukę, bo ciężko będzie zmyć hańbę, którą się dziś okryłaś. Mimo że wiele osób wysyła sporo paskudnych prac, to muszę przyznać, że nie zawsze jest tragedia. I udało mi się znaleźć parę prac z potencjałem. Jedną z nich jest ta małpa. Jednak to, co mocno rzuca się w oczy, to strasznie wykręcona ręka, dziwnie umiejscowione miecze i nienaturalnie zawinięty ogon. Patrząc na przeróżne stare zdjęcia samurajów, można zauważyć konkretny sposób noszenia broni. Widocznie tak wojownikom jest wygodnie, więc w takiej sytuacji poza może być prostsza, bardziej naturalna i swobodna. Taki układ ręki jest nie tylko łatwiejszy do narysowania, ale również bezpieczniejszy, szczególnie gdy, jak widać, trudność nadal Ci sprawia bardziej skomplikowane układy kończyn. To dziwnie brzmi, ale no tak jest. Zawsze jeśli czegoś nie jesteście pewni, to po prostu skorzystajcie z lustra albo poproście kogoś, by się dla Was ustawił. Wszystko będzie lepsze niż rysowanie z wyobraźni, na chybił trafił. Przy takim układzie mieczy kompozycja jest nadal spójna, a pracę lepiej się odbiera. Kolorystykę zostawiłam taką, jaka była. Nie musiałam tu nic dodawać od siebie. Teraz zostaje Tobie jedynie więcej ćwiczyć. Popracuj nad różnymi szkicami z przeróżnymi pozami w realizmie bez stylizacji. Taki trening powinien przynieść Ci bardzo dobre efekty i Twoje przyszłe małpy tylko na tym skorzystają. Powiedzmy sobie otwarcie, rysowanie popularnych motywów z Pinteresta, gdy się jeszcze uczycie rysunku, jest gówno warte. To nie jest nauka podstaw, tylko udawanie. A tu jeszcze kolorowa babeczka. Ja pierniczę. Babeczka jest bardzo krzywa i widać, że nie była poprawnie rozrysowana, a kolorystyka jest tak monotonna, że nie da się określić w żaden sposób źródła światła. Ciężko jest określić, czy korzystasz z dobrych kredek, czy złych. Ale mimo wszystko ta praca zdecydowanie pokazuje, że na kolor jeszcze dla Ciebie zdecydowanie jest za wcześnie. Polecam więc ołówek, który rozwiąże problem w kwestii rozrysowania, nadania prawidłowego światłocienia i przy okazji jest to najlepsze ćwiczenie cierpliwości. Bo to właśnie szraf i kontrola docisku ołówka przygotowuje do późniejszego opanowania kredek. Tutaj chciałabym Wam bardzo dokładnie pokazać, jak można w prosty sposób zmienić płaskie coś w przestrzenną babeczkę, gdy określimy, skąd pada światło i je odpowiednio naniesiemy. W moim przypadku oświetlony jest tył babeczki, dlatego brzegi są jasne, a cień na podłożu zwrócony w kierunku widza. Oczywiście Wy również bez problemu możecie to powtórzyć, jeśli opanujecie odpowiednie techniki kolorowania. A jeśli chcecie zrobić to szybciej, to koniecznie zobaczcie ten film. Więc proszę bardzo, przed i po. Eee, no nie, nie, to nawet blisko nie jest. Zrobienie żółtej plamy i wykończenie jej zielonym frędzlem nie sprawi, że będzie to nauka rysowania papryki. Ale to już jak najbardziej. To jest takie typowe, studyjne rysowanie cyfrowe. Bardzo spoko, choć widoczne są błędy w szkicu. Bardzo niewielkie, ale jednak są. Przy rysowaniu takiej prostej papryki to te małe błędy nie zrobią różnicy. Wystarczą tylko drobne poprawki i wszystko wygląda już dobrze. Ale gdyby te same mankamenty pojawiłyby się przy rysowaniu twarzy, to mogłoby dojść wtedy do katastrofy. Dlatego nawet najprostsza rzecz powinna być rysowana bardzo uważnie. Musiałam to dać. Zaintrygował mnie ten dziwny snop światła padający z góry na smoczy owoc, nie dający żadnego efektu na samym owocu. Hmm. Jest to działanie bez jakiegoś głębszego przemyślenia. Źródło światła dajemy po to, by działało na rysowanym obiekcie, a nie po to, by tło fajnie wyglądało. Więc wywalmy to dziwactwo. Ale to jeszcze nie ratuje sytuacji, bo owoc Nadal nie ma światłocienia. Wygląda jak różowa naklejka, a wystarczyłoby klasycznie nałożyć cień od dołu. Co prawda sama praca wymaga znacznie więcej poprawek, jednak już w takim wydaniu wygląda bardziej poprawnie i zdecydowanie ma większą wartość edukacyjną. A jak nadal jest to dla Ciebie niezrozumiałe, to jazda do czerni i bieli i nie zawracaj mi gitary, zanim nie opanujesz tak ważnego tematu. Myślę, że dość jasno się wyraziłam. Mam nadzieję, że dzisiejsze prace, które naprawiałam, przypadły Wam do gustu i przekonały Was do tego, że warto się jednak uczyć. Rysunek to po prostu ciężka praca i nauka. Nie musicie mieć magicznych zdolności, by się rozwijać w tej dziedzinie. Ale cwaniakowanie nie ma sensu, bo podstawy omijają tylko osoby, które na własne życzenie chcą zostać przegrywami. Jeśli chcecie wziąć udział w kolejnym odcinku z tej serii, to dołączajcie do naszego serwera na Discordzie i wrzucajcie swoje prace po zapoznaniu się z naszym świętym regulaminem. Nie zapomnijcie zostawić lajka i suba z dzwoneczkiem, bo następny odcinek pojawi się już za tydzień w czwartek po godzinie siedemnastej dziesięć. I niech podstawy będą z wami. Pa!